Stawka podatku dochodowego od osób prawnych w Danii wynosi dwadzieścia dwa procent, czyli tyle będzie płaciła Twoja spółka w Danii. Podatek ten jest pobierany od zysku i oznacza w praktyce, że należy ustalić podstawę opodatkowania. Czyli od przychodu odejmowane są koszty, rezultatem jest zysk i od tego zysku płacone jest dwadzieścia dwa procent podatku. Natomiast można od tego podatku odliczać różnego rodzaju rzeczy. Zazwyczaj są to typowe koszty operacyjne, koszty odsetek, amortyzacji, ale też jeżeli są innego rodzaju aktywa, które są Ci potrzebne do prowadzenia firmy, amortyzacja może mieć kluczowy wpływ, wpływ na koszty Twojej firmy. Jeżeli firma Twoja prowadzi działalność związaną z finansami, to również opodatkowane będą zyski kapitałowe. I Dania w tym kontekście posiada też bardzo rozległą sieć umów o unikaniu podwójnego opodatkowania, więc mając międzynarodową strukturę prawną, prawdopodobnie będziesz w stanie podatki w duńskiej spółce obniżyć. Co jest istotne i ciekawe, to to, że Dania nakłada podatek u źródła na niektóre rodzaje płatności dokonywanych na rzecz osób lub podmiotów nie będących rezydentami kraju. Natomiast tutaj stawki się różnią i przepisy zawsze należy sprawdzać po prostu na bieżąco. Ważne jest również to, że mając stratę w spółce w Danii, możesz ją odliczyć w kolejnym roku obrotowym i jeżeli masz w roku pierwszym stratę, w roku drugim zysk, to ten zysk może być pomniejszony o stratę z poprzedniego roku. Podatki w Danii są zasadniczo dosyć proste, natomiast warto zawsze prowadzić dokładną ewidencję kosztów i ewidencję przychodów w firmie po to, żeby te podatki liczyć naprawdę dobrze. Należy też pamiętać, żeby zawsze dbać o przestrzeganie przepisów i o to, żeby było wszystko rozliczone zgodnie z duńskimi regulacjami. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie prowadzenia firmy w Danii, zapraszamy do kontaktu i życzymy Ci powodzenia w biznesie.